Tak!
Tak! Tak!
Nie słyszę. Tak!
Tak! Tak!
2, 3, 2, 1. Można jeździć na taczce jak na sankach. Dobra. Dobra, czekaj. A czemu się odwróciłaś do choinki? Nie ubieramy jeszcze choinki. Teraz będzie postawić choinkę. Postawić choinkę. I teraz się tylko musimy nic innego szukać. Choinkę.
P.
Domek jest w lampkach. Domek jest cały w lampkach. Ale nie zdążyłaś. Czy do prezenty są? Czekaj. Teraz krzyczymy jeden raz. Tak! Tak! To była krótka piosenka.
K.
A teraz czekamy na świąteczny update. Bajo! Wesołych świąt!
Bajos! Wesołych świąt!